Temat dość mocny związany ze środowiskiem influencerów. Mianowicie dwa mocne filmy Konopskiego i Wardęgi, e, mocne oskarżenia, e, niektóre udowodnione, niektóre nie.
Tak.
Jak ty wszystko patrzysz na to z perspektywy człowieka, ojca i influencera?
E, już mówię. Skłamałbym, gdybym powiedział, że nie widziałem tego filmu, bo chyba cały internet, jestem bardzo aktywny w sieci, więc cały internet czekał na ten wczorajszy film e, pana Konopskiego. Słuchajcie, no super, dzien, dzien, jakby super dziennikarska robota, tak? Ma dowody, ma po to podkładki. E, czy ja mogę to w jakikolwiek sposób komentować? Uważam, że nie. Dla dobra sprawy po prostu nie wypowiem się na ten temat. Wiem, że już odpowiednie organy, bo widziałem, że minister e, e, tam już wrzuca <laughs> nawet filmiki, co jest też trochę śmieszne, że w jakiejś celi spędzą ci panowie. Więc myślę, że odpowiednie organy już się tym zajęły, więc moje zdanie jest to zbędne po prostu. Cieszę się, że takie rzeczy wyszły może. Dobrze, że, te, że nikt nie jest bezkarny. Jakby to tylko mój komentarz.
E, mocne oskarżenia padły też pod adresem twojego kolegi z Top Model, nie z edycji, ale ogólnie z programu, e, pod adresem Michała Gały.
Widziałem, widziałem to i tam już podobno jest yy, sprawa w, w prokuraturze. Ja mówię, śledzę tylko, czytam e, to, co gdzieś wpadnie na jakieś Insta Stories ludzi, którzy to wrzucają, więc nie jestem kompetentny do tego, żeby kogokolwiek ocenić i żeby ocenić sytuację. Na temat prawa wiem tyle, co, nie wiem, na temat samolotów, więc bardzo mało. E, więc no mówię, nie chciałbym kogokolwiek skrzywdzić, ale widziałem, e, że tam już jest sprawa w prokuraturze, tak?
Tak, Michał wydał oświadczenie, mm, tak, że sprawa jest w toku, e, ale tak zapytam, bo wy się znacie, czy ciebie jako człowieka to zszokowało?
Że w sensie my się znamy, to bardzo naciągnięte słowo, bo ja go widziałem ostatni raz wtedy, kiedy była jego edycja. E, czy mnie to... Dużo rzeczy mnie szokuje w internecie i to również mnie zszokowało.
Mhm.
To również mnie zszokowało, że, że takie rzeczy się w ogóle dzieją.
A czy gdzieś w kuluarach wcześniej o tym słyszałeś?
Nic nie słyszałem. Tak jak mówię, że, że nigdy nie obejrzałem odcinka żadnego youtubera. To jest nasz, nasz rocznik chyba ominął ten YouTube. No i może całe szczęście, że jakoś nie żyłem tym, tymi prankami, jakoś nie śledziłem tego w ogóle, wręcz przeciwnie, już byłem na takim etapie swojego życia, że śmiałem się z tego, że, że jak to, że po co w ogóle papierem toaletowym <laughs> owijać pokój? No w ogóle do tej pory się zastanawiam, po co to robić. Później się, jak wszedłem w sieć, zacząłem w niej pracować pewnie po to, żeby było dużo kliknięć. Eee, no ale, ale całe szczęście nie dotyczy mnie to w ogóle i, i, i nic z tymi ludźmi nie mam wspólnego.
Jako ojciec chciałbyś, żeby twoja córka miała dostęp do oglądania właśnie filmów e, na YouTubie?
Słuchajcie, odpowiedzialni rodzice mamy, mamy na przykład taką platformę jak YouTube Kids i tam tych treści dziecko nie ma prawa nawet dostać, zobaczyć. Jest Netflix Kids, są odpowiednie platformy, które, które blokują ten dostęp do tych między innymi takich treści. E, wiadomo, część rzeczy Gdzieś będzie sama kombinowała coś, ale jakby myślę, że zaszczepimy temu małemu szkrabowi taką świadomość życia, taką, takie bezpieczeństwo, że z każdym problemem do nas przyjdzie i z każdym problemem sobie poradzimy.